Cześć, wtorek, 16:30. Dawno mnie tu już nie było na YouTubie. To będzie jakieś ponad 2 miesiące od ostatniego odcinka. A przez takie 2 miesiące może się dużo wydarzyć. Tak jak na przykład na moim osiedlu. Tu się zaczął budować dom. Tutaj powstały jakieś rampy do skakania na rowerach czy na deskorolkach. No ale pewne rzeczy są niezmienne, tak jak mango gryzący kijka i taplający się w błotku. Niczym gratka w błotku. A czy zmieniło się coś u mnie? Raczej nie. Z takich ewentualnie spraw godnych wspomnienia to to, że zmieniłem coworking z jednego na drugi, także tamten się zamknął, teraz chodzę do nowej takiej przestrzeni, pracować sobie zdalnie i to jest bardzo fajna zmiana na plus. Później może więcej o tym opowiem. A druga rzecz to, że bardzo zacząłem mocno, często, radośnie uprawiać sport. Taka fajna pogoda, że aż się chce wstawać, biegać, pedałować, pływać. <laughs> I o tym też na pewno będzie osobny odcinek, jakie to tam mam właśnie zajawki sportowe. A z czego wynikała taka dłuższa przerwa w tych moich filmikach tutaj? Czy to jakieś lenistwo, czy wypalenie, czy co? Może ciężko mówić o wypaleniu po zaledwie 30 odcinkach. <laughs> Może trochę lenistwo, ale tak szczerze mówiąc to nie czułem tak na 100% po prostu, że moje pomysły na filmiki w tamtym okresie dadzą jakąś wartość i no, po prostu będą wartościowe. Przyniosą coś dobrego dla Was, dla widzów. Nie robiłbym tego całym sobą i dopiero jak teraz nabrałem siły i mam jakieś tam pomysły, to zaczynam od nowa. Także no, właśnie wczoraj skończył się sezon Gry o Tron. Sezon, właściwie wszystkie już sezony się skończyły. Także czas na nowy sezon Tomasza. <laughs> No, tak mówię, nie? Ale ciekawe, na ile mi starczy zapału. Ale dziękuję między innymi Jerzemu za miłe słowa, który domagał się, gdzie tam kolejne filmiki. Też wielu znajomych, przyjaciół mówiło, że fajnie, o fajnych rzeczach mówię tam od czasu do czasu. Między innymi ostatnio Magda tak wspomniała, także też jej dziękuję. No i dobra, teraz niestety pod górkę. No i o czym to będzie? Te filmiki, jak ostatnio jakieś tam statystyki pokazują, największą popularnością cieszą się filmiki o Danii, o mojej emigracji, o moich spostrzeżeniach, zwłaszcza o kosztach życia, o jakichś tam spostrzeżeniach, jak Polaków tam traktują. No i o tym już nie będzie aż tak dużo, bo jestem już od ponad pół roku w Polsce na stałe, ale co miesiąc prawie, że tam jeżdżę, więc od czasu do czasu pewnie jeszcze o tej Danii coś będzie. A tak pomiędzy tymi duńskimi odcinkami to jakieś takie różnorakie moje tutaj życiowe sprawy będę poruszał. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. No ale kończąc już ten przydługi wstępniak, przejdźmy do meritum odcinka, czyli jak się dobrze zaprezentować i w ogóle po co trenować taką sztukę autoprezentacji. Skąd ta motywacja, inspiracja? Ponieważ parę dni temu uczestniczyłem w takim wydarzeniu organizowanym właśnie przez ten coworking O4 w Gdańsku, do którego należę. Była taka akcja, żeby każdy z uczestników tego coworkingu zaprezentował się, ale mając tylko na to jedną minutę, <laughs> zaledwie jedną minutę. I to było zarąbiście ciekawe, bo dużo się nauczyłem, jak dużo można powiedzieć o sobie, jak bardzo trzeba wycinać niektóre niepotrzebne rzeczy. No i w ogóle taka świetna, luźna atmosfera, nikt nikogo tak nie oceniał, tylko po prostu chodziło o to, żeby się poznać w jak najszybszym czasie. Także było chyba tam z 40 uczestników, czyli razem to wszystko zabrało mniej niż godzinę i bardzo fajnie można było właśnie się zapoznać. Przygotowanie tego mojego jednominutowego wystąpienia zajęło mi około 2 godzin, razem z przetrenowaniem, jak to wypowiedzieć, i razem z zapamiętaniem. Także no to okazało się taka nie lada wyzwanie, żeby to w ciekawy sposób się zaprezentować. Najpierw zaciekawić, później opowiedzieć trochę o swojej przeszłości, później o teraźniejszości, o jakichś może też zainteresowaniach. No, później jeszcze dużo kasować, nauczyć się tego, tak żeby też ewentualnie się nie zaciąć i nie przedłużyć czasu, bo jak się przedłuży czas, to w sumie spoko, ale człowiek się bardzo stresuje wtedy, bo wie, że już musi kończyć. <laughs> Także sprowadziło mnie to w stronę jakichś tam badań, wiadomo, szperania w internecie, w YouTubach i tak dalej. Jak to zrobić? I w ogóle po co taka sztuka ludziom? Ale zanim przytoczę jakieś tam porady, które gdzieś tam się powtarzają w internecie i padają ze strony mądrych ludzi i doświadczonych biznesmenów, powiem, jaka prezentacja wygrała i jaka prezentacja mnie najbardziej urzekła. Więc wygrała prezentacja dwóch panów, którzy grali na gitarze i wyśpiewali po prostu prezentację do znanej melodii dżemu chyba. Wyśpiewali prezentację o swojej firmie. <laughs> Także no, Było dużo śmiechu i naprawdę widać, że się przygotowali na maksa i zasłużenie wygrali. Bo tam było przy okazji właśnie był taki konkurs, że ten, kto wygrał, to miał zapewnione darmowe lunche przez tydzień. A najbardziej zapadł chyba mi w pamięć taki koleś i mi zaimponował, który mimo że miał całą minutę, to przez pół minuty mówił o jakiejś anegdocie, którą przed chwilą, taką sytuacyjną anegdotę opowiadał o, nie wiem, o jakimś zdarzeniu, które miało miejsce chwilę temu, więc faktycznie mówił to, można powiedzieć, na spontanie i całkowicie na luzie, a samego siebie, czy tam swój biznes zaprezentował w następne pół minuty jedynie, <laughs> czyli da się jeszcze krócej to zrobić. I później jak to właśnie tak sobie analizowałem, to stwierdziłem, że wywarł jakąś emocję i przez to go też jakby zapamiętałem, że jest zabawny i coś tam fajnego opowiedział, jakąś historyjkę, a później dopiero opowiedział o sobie. I to też mnie <laughs> zmusiło do refleksji, że kurczę, da się w 30 sekund. No może da się jeszcze krócej. I potem jak już było po wszystkim, drążyłem sobie ten temat bardziej i natknąłem się na YouTubie na taki wykład Piotra Buckiego, który zresztą też kiedyś właśnie go słuchałem w tej samej sali przy okazji innej konferencji, ale zalinkuję na pewno odnośnik do jego wykładu o sztuce prezentacji. On jest skierowany, ten wykład, do programistów, ale z pewnością będzie przydatny dla każdego. Jest świetnym mówcą, naprawdę, i właśnie uczy ludzi, jak prezentować siebie, jak prezentować swoje startupy w obliczu jakichś inwestorów na przykład i tak dalej. Robi to profesjonalnie. I także polecam ten wykład. I tam właśnie mniej więcej w środku było zawarte takie stwierdzenie, że czemu nie zaprezentować siebie w 15 sekund. Że to jest taki twitterowa taka esencja właściwie tego, co robimy, kim jesteśmy. I taką 15-sekundową prezentację można sobie samemu stworzyć jako swego rodzaju ćwiczenie, ale też może się przydać po prostu w jakichś takich kontaktach międzyludzkich, w tej przysłowiowej windzie, gdy spotykamy się z jakimś biznesmenem na przykład, czy ewentualnym pracodawcą, ale może właśnie z jakimś nowo poznanym kolegą. Mamy już jakąś taką formułkę, a może nawet nie formułkę, ale wizję tego, kim jesteśmy. 2, 3 zdania, które chcielibyśmy, żeby ten słuchacz zapamiętał.
No i Piotr w tym wykładzie mówi właśnie, że należy sobie taki nagłówek wymyślić, taki nieprzekraczający tego twitterowego limitu 140 znaków. Teraz już chyba znieśli ten limit, nie? No ale tak się utarło, że ten Twitter ma krótkie takie wypowiedzi. Frazę tą tytułową trzeba użyć jako bazę. Na przykład ja sobie wymyśliłem jakoś przed chwilą, przed kręceniem tego filmiku, takie coś, że cześć, jestem Tomek, jestem inżynierem oprogramowania i mam obsesję na punkcie doskonalenia się w zakresie nauki i nowych technologii. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie jest zbyt wyniosłe na przykład, buńczuczne, ale pewnie nie zastosowałbym tego w rozmowie z kolegą, ale na pewno bym się zdecydował na to zastosować to w jakiejś takiej prezentacji oficjalnej. No i mając tą bazę, trzeba teraz takie wymyślić sobie 3 punkty wzmacniające to. I tu trzeba zwrócić na to uwagę, żeby nie powtarzać tej pierwszej kwestii i tych przymiotników, tych przymiotów z tego tytułowego wstępu, ale właśnie jakieś takie dodać rzeczy uzupełniające tą wypowiedź. No i <laughs> pamiętajmy, że mamy tylko 15 sekund. Ja sobie dzisiaj pisałem tą moją wypowiedź krótką i wyszły mi 404 litery, także <laughs> naprawdę okazało się, że to błąd, error. Nie dało rady tego przeczytać w 15 sekund, a co więcej jeszcze zapamiętać i to z luzem powiedzieć. Także mocno musiałem skrócić. No i wyszło mi coś takiego, dajmy na to. Cześć, mam na imię Tomek. Jestem inżynierem oprogramowania i mam obsesję na punkcie rozwoju w zakresie nauki i nowych technologii. Mam przyjemność tworzyć, jak i testować software używany w branży kosmicznej. Od niedawna prowadzę vloga, więc zachęcam do oglądania. No i co sądzicie? Faktycznie ledwo, ledwo coś zmieściłem się w 15 sekundach, więc po tym moim wstępnym zdaniu dałem tam takie przymioty jak tworzę, testuję, software, kosmos i jeszcze na koniec vlog. Więc to wydaje mi się, że to nawet trochę za dużo rzeczy, tak żeby jakaś osoba mogła w ogóle to spamiętać. A właśnie chodzi o to, żeby powstrzymać się od tego zażygiwania i wylewania się swoją znakomitością w takiej prezentacji, więc prawdopodobnie jeszcze będę musiał nad tym popracować, ale taka moja druga już próba, bo pierwsza to była ta jednominutowa, teraz 15-sekundowa. Także o tym właśnie mówi też Piotr w swoim wykładzie, żeby Przekazać jak najprościej te rzeczy w jak najkrótszym czasie i przede wszystkim nie używać słów branżowych. Właśnie tutaj software był użyty u mnie. Wydaje mi się, że by musiał to zmienić, bo na przykład moja babcia by nie zrozumiała. A trzeba sobie właśnie wyobrazić, że to słuchają nas takie osoby zupełnie niepowiązane z branżą, czy na przykład z technologią. No i z takich częstych porad mógłbym wyselekcjonować takie, które znalazłem, że zastosuj na początku jakąś historię, emocję, która albo wywoła uśmiech, albo jakiś strach, przerażenie. Nie wiem, ja sobie wybrałem tą właśnie obsesję, że mam obsesję na punkcie czegoś. To tak trochę brzmi w sumie trochę dziwnie, jakiś dziwny koleś. Nie za dobrze się czuję <laughs> może z tym stwierdzeniem. Nie wiem, czy faktycznie mam obsesję, ale tak sobie to wymyśliłem i może to jakąś małą emocję wywołać na początku, zaciekawić. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, właśnie te trudne słowa wyeliminować i przekazać wszystko prostym językiem. I dalej możemy powiedzieć ogólnie o strukturze takiej wypowiedzi. Nie powinniśmy od razu zasypywać publiczności czy naszego współrozmówcę na przykład od razu nazwą produktu, że tworzymy produkt XXY, zrewolucjonizuje to twoje postrzeganie życia i staniesz się szczęśliwszy. No to oczywiście też kwestia frazesów, które powinniśmy wyeliminować, ale najpierw powinniśmy opisać problem, a najlepiej właśnie z tą historią powiązaną z emocją, że czy pamiętasz, że kiedyś coś tam robiłeś, a nie potrzebowałeś wtedy tego właśnie? Czyli jakby opis na podstawie swojej historii albo na podstawie historii jakichś takich codziennych, czy poznanego problemu, albo przybliżenie właśnie problemu, jakichś liczb, które dadzą nam do myślenia. Na przykład, czy wiecie, że na świecie jest tyle i tyle na przykład jedzenia, który wyrzucamy w procesie produkcji jedzenia i wtedy ta liczba też musi być przyrównana do czegoś. Na przykład ta liczba jedzenia wykarmiłaby całą Afrykę w x dni, przez x dni. Więc działanie na wyobraźnię, żeby ktoś zapamiętał właśnie ten problem, albo sobie przypomniał o nim i wtedy danie rozwiązania. No tu ja akurat mówię trochę już bardziej o jakichś firmach, startupach, które chcą się zareklamować. No ale to różne istnieją formy takich prezentacji. No i na koniec oczywiście przedstawienie rozwiązania, solution, <laughs> jak to mówią. Więc co możemy Ci dać, zaoferować i za ile, i właśnie za ile. No właśnie, na koniec należy to, no może nie zawsze za ile, ale jakby przedstawienie w jakiś tam sposób, wyciągnięcie ręki, nie może bezpośrednio po pieniądze, ale wyciągnięcie ręki po kontakt, po Zaproszenie właśnie do kontaktu, do podejścia na jakieś stanowisko na targach, czy zaproszenie do wymiany, do korespondencji, czy zaproszenie na rozmowę rekrutacyjną, czy powiedzenie, czy określenie, że bardzo bym chciał pracować u pana, pani w firmie. No więc zachęcam Was do potrenowania sobie właśnie takiej sztuki stworzenia opisu siebie, autoprezentacji. Myślę, że nawet się nie spodziewamy, w którym momencie może nam się to przydać. Oczywiście nie w słowo w słowo. No ale a na przykład może to zdanie takie tytułowe można by ustawić sobie na opisie w LinkedInie albo gdzieś tam na jakichś serwisach społecznościowych, albo umieszczenie go nawet w CV jakoś gdzieś tam. No nie wiem, może to się na różne sposoby przydać, a na pewno w ogóle to zmusza do takiego zastanowienia się, kim się jest. No a każdy motyw jest dobry, żeby zastanowić się nad sobą, nad kierunkiem, w którym podążamy. No a najlepiej oczywiście by było, gdybyście kiedyś mieli okazję się zaprezentować na forum wśród jakiejś publiczności, właśnie na jakimś tak zwanym tym ElevatorPitch jednominutowym czy 15-sekundowym. No to polecam się przełamać. Ja wcale bardzo aż tak chętnie na to nie poszedłem. Na początku tak, no, co tu dużo mówić, nie chciało mi się, po co. A żona mnie namówiła i bardzo, bardzo dobrze i dziękuję za to, <laughs> bo dużo fajnego doświadczenia. Więc to tyle mniej więcej. Dajcie znać może, co o tym myślicie, jakie może macie inne rady, jakieś takie główne wskazówki kluczowe, które pozwoliłyby na autoprezentację dobrej jakości. No i co? Do zobaczenia za tydzień w takim razie. Trzymajcie się. Hej!